Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, czyli SKIRO i na dzisiejszym filmie zrobię sobie taki challenge, że będę mógł grać tylko i wyłącznie taką bronią, tylko że w Fortnite. Co prawda ona wygląda trochę inaczej w gierce, ponieważ ma inne kolory, no ale to jest ta sama broń, jakby nie patrzeć. I słuchajcie, najgorsze jest to, że ona kosztuje ponad tysiąc złota. Ja tego złota nie mam za dużo, więc mam jakieś dwie, no maksymalnie trzy próby, jakbym dozbierał tego złota, więc to będzie najtrudniejszy challenge, jaki w ogóle robiłem. Ponieważ ja nie potrafię super grać i jak zginę od razu z tym pistoletem, no to będzie po prostu słabo. Więc oczywiście zanim zaczniemy, zostawcie taką subskrypcję, tylko że tam na dole pod filmem. Pamiętajcie o łapce w górę i teraz macie trzy sekundy na zostawienie łapki w górę, więc trzy, dwa, jeden. No i do sklepu powracają coraz to kolejne świąteczne skiny, więc pamiętajcie, aby wpisać kod SKIRO w sklepie, bo to jest mega, ale to mega ważne i dzięki temu mogę się po prostu rozwijać. No a teraz już bez zbędnego gadania przejdźmy do tego bardzo trudnego challenge'u. Czekaj, ja nie mam amunicji. Dobra, teraz amunicja jest i lecimy do filmu. Ogólnie ten boss, u którego się kupuje ten pistolet, znajduje się na paskudnej przystani. E, I to jest taka miejscówka, na którą po prostu lata mniej osób, tak mi się wydaje, więc jest po prostu większa szansa, że nie wysypie się od razu. W ogóle fajnie by było, gdyby tam nikt nie wylądował, no bo wtedy było e, full bezpiecznie, co nie? No i wiadomo, jak zawsze przy takich challenge'ach, na początku mogę używać dowolnej broni i dopiero jak kupię ten pistolet, to będę grał tylko i wyłącznie nim. E, no i oczywiście mogę cały czas używać leczenia, bo czemu by nie? Potrzebuję jakiejś broni normalnej, tak żeby... Czekajcie, nikogo tu nie ma? Ej, nikogo tu nie ma. Super. Ale tak czy siak przydałoby się jakąś broń znaleźć. Cyk, pistolet, naprawdę? Może tutaj pompa? O, emeczka. Impulsy do taktycznej zawijki. Na pewno się przydadzą. Ej, ja serio się stresuję i zanim kupię ten pistolet, no to nazbieram sobie trochę materiałów, bo nie chcę później tego po prostu robić. W ogóle czy wy też tak macie, że jak gracie na trybie kreatywnym, to wszystko wam wychodzi, a jak gracie normalne gierki, to jest e, dosłownie przeciwnie? Ja tak mam chyba. I boję się, że no po prostu nie wyjdzie ten challenge za dobrze, ale on musi wyjść dobrze, po prostu musi. Skrzynka jest do zebrania, więc chyba nikogo tutaj nie było. Tak, kolejne impulsy do taktycznej zawijki. Jeszcze trochę paleciaków nazbieram, żeby mieć te materiały. I kolejna skrzynka w środku? Dobra, leczenie. To się na pewno przyda. Trochę się boję, że ja się teraz przygotowuję i tak dalej, a zabije mnie pierwszy lepszy ziomeczek, co nie? Dobra, w takim razie wyrzucam wszystko, co mam. I teraz kupuję ten pistolet za tysiąc dwieście dwadzieścia pięć złota. No to nieźle. Tropiciel cienia tak w ogóle. Taka jest nazwa tego pistoletu. Wow, na dwóch kołach jadę. To niezłym jestem kierowcą. W pierwszej gierce będę tak typowo kampił, żeby, wiadomo, zająć jak najlepsze miejsce, a może w kolejnej zagram tak bardziej agresywnie. Przynajmniej spróbuję. Nie jest za ciekawie, ponieważ tutaj pojawiły się te boty, z którymi ja nie chcę walczyć. Bo po co mam marnować amunicję i tak dalej. Ja sobie na chillku połowię po prostu ryby.
Kolejne impulsy tutaj są, no co ty gadasz? Sześć impulsów do ucieczki? To mi się podoba. Dobra, aktualnie zostało czternaście osób do końca. Ja sobie zasuwam do kolejnej strefy, która jest przede mną i na razie jeszcze nikogo nie widziałem, ej, to jest dziwne. Gdzie są przeciwnicy? W sensie dla mnie to nawet lepiej, bo jeszcze nie zginąłem, prawda? Ale no tak czy siak przydałoby się kogoś w końcu spotkać i przetestować ten pistolet, prawda? Bo z tego co wiem, on po prostu oznacza przeciwników, jakich trafia na przykład. Więc całkiem spoko umiejętność. Tam kogoś widziałem, czekaj, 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 tam jest ziomek. Tam jest ziomek, który się tepa. O, oznaczyłem go. Byczku, ja dokładnie wiem, gdzie jesteś. Nie schowasz się przede mną, tylko gdybym jeszcze potrafił prowadzić. Ciekawe jak długo to działa, pewnie tak jak z flarą, no. Już go nie widzę. No jedź, jedź, czemu to auto nie jedzie? Dziewięciu ziomeczków do końca, mi się właśnie skończyło paliwo. Już od mega dawna nie grałem tak bezpiecznej gierki, serio. Staram się wszędzie rozglądać i patrzę, gdzie są przeciwnicy. Bo wiadomo, jak ma się pompę i na przykład M-kę, no to na chillku. Ktoś mnie trafia, się zabuduje i go od razu podjeżdżam, a z pistoletem nie będzie tak łatwo. Nie chciałem teraz snajpy dostać, to jest takie moje jedyne marzenie. Tam jest ziomek w piasku. Dobra, dostał. Ale co z tego, że dostał, jak go nie oznaczyłem. Tam go widzę, tam go widzę. O, dostał, dostał kilka razy. Ej, to był jakiś bot. Ale pierwszy frag siadł, co nie? Nieważne, że to był bot. Jak coś, to nic nie widzieliście. Pokaż mi, gdzie jest jakiś przeciwnik. Daj mi taką misję. Ziomeczek jest gdzieś tam. Słyszę tutaj kogoś, jak zmienia sobie broń na pompę. Tylko nie mam pojęcia, gdzie on jest. Może tam? Kolejne impulsy? Eee, gdzie on jest? Ty, no nie widzę go. Na sto procent jest przede mną, ale nie mogę go zauważyć. Halo, kolego, gdzie ty jesteś? O, słyszę kroki. Słyszę piach gdzieś pode mną. Tu jest ziomeczek. No to nieźle. No to niezły kamper. Plan jest taki, że chowam się do piasku i staram się teraz przemieścić do strefy. Wiadomo, full bezpiecznie. No ale że tędy się nie da. O, chłopa słyszę za mną, chłop jest za mną. Byczku, nie goń mnie, proszę. Dobra, wyskakuję za tą skałą i strzelam do niego. O, nie mogę go trafić, nie mogę go trafić. Ja widzę, gdzie ty jesteś, ja dokładnie widzę, gdzie ty jesteś. No, nie mogę go trafić. Dobra, dostał. Wow, snajper jeszcze. No przecież ty masz tak mało H P. Ja jestem pewien. No, dobra, leżę i zostało jeden na jeden z ziomeczkiem, który ma snajperkę. Dobra, przynajmniej wiem, gdzie on jest. Co nie? No, pokaż się, pokaż się, pokaż się. Dobra, dostał. Chłopie, ja wiem wszystko, gdzie ty jesteś. Dobra, trzeba zrobić tak. I zawika do strefy może. Ej, jest mega, ale to mega stresik. Czekaj, gdzie on poleciał? Już myślałem, że w zonie jest, prawda? Ej, ten pistolet jest kozacki. Z niego bardzo fajnie się trafia. Nie lecz się tam, nie lecz się. On też ma sporo fajnych itemów do walki. Nie tylko ja mam takie rzeczy. Nie no, muszę na dystans grać, no nie ma co. No nie dostał, nie dostał, nie dostał. Nie mam już impulsów, ale on ma impulsy za to. Ale on za to ma impulsy.
Ale że on wleciał do mnie do boksa? Ale że do mnie do boksa? Kolego. Ale mam teraz już pograne chyba, co? To jest pograne. Ja wiem, gdzie on jest, ale co mi to da? No i wygrał to. Miał pięćdziesiąt H P. I trzynaście fragów, to co jest? Czemu na takiego spoceńca trafiłem? Nie ma co się poddawać, teraz lecimy z gierką taką bardziej agresywną, w której będę podjeżdżał przeciwników. Stawcie teraz taką subskrypcję, bo to jest serio mega, ale to mega ważne. I lecimy teraz do kolejnej gry. Czy ktoś tu ze mną leci? Wydaje mi się, że znowu nie. Dobra, jest jeden ziomek. Tylko gdzie on wyląduje? On tutaj ląduje. Dobra, szybko, szybko, ja potrzebuję broń znaleźć. Znaczy po prostu zdobyć, kupić. Dobra, cyk, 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 jest broń kupiona. Jak zginę, to zginę. Jak e, uda mi się wygrać ten pojedynek, no to uda się. Materiały są bardzo ważne, co nie? Bo jednak będę mógł się zabudować. Ale że ja mam tylko szesnaście ammo. Dobra, amunicja to by się przydała. Okej, jest ammo. Co prawda nadal to jest tylko trzydzieści cztery, ale to już trochę więcej. Dobra, o, strzela do mnie z góry. No najgorzej, po prostu najgorzej. Dobra, bandaże, na szczęście. No przebija się tu, o, o. O, o, no, no to pograne. No i słuchajcie, to już jest koniec tego filmu. Serio, nie chce mi się zbierać kolejny raz tysiąc złota, żeby ponownie kupić ten pistolet. Jest on oczywiście spoko, ale trochę za drogi. Widzimy się oczywiście w kolejnym filmie, zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem, tylko że tam na dole pod filmem. Do zobaczenia, pa, no i cześć.